Witajcie, tutaj Piotr Fic z kanału Piotr Fic Fotografia. Dzisiaj zajmiemy się zagadnieniami, które dotyczy wszystkich grafików oraz fotografików. Dzisiaj zajmiemy się ciekawym komunikatem, czyli podstawowy dysk magazynujący jest zapełniony. Zapraszam. Informacja, która pojawia Wam się w Photoshopie, mówi Wam wprost czytelnie o tym, co należy wykonać, aby móc kontynuować dalej pracę w programie Photoshop. Informacja brzmi: podstawowy dysk magazynujący jest zapełniony, czyli macie problem z dyskiem, na którym znajduje się program Photoshop i gdzie macie ustawione dyski, które modnie nazywane są scratch diskami. Co to jest scratch disk? Scratch disk jest to podstawowy dysk magazynujący naszego programu, w tym przypadku programu Photoshop. Jeżeli informacja podaje, że jest on zapełniony, w takim razie musimy udać się na dyski i zobaczyć, który dysk jest przepełniony i który powoduje problem, który uniemożliwia Wam dalszą pracę w programie Photoshop. Zacznijmy od rzeczy podstawowych, czyli używanie naszych partycji i dysków. Wchodzimy sobie na mój komputer, klikamy po lewej stronie na mój komputer i tutaj w folderze pojawiły nam się trzy pozycje. Pierwsza pozycja to jest dysk systemowy C, na którym wgrany mam system operacyjny. Drugi jest to duży dysk talerzowy, który jest dyskiem, w którym znajdują się moje dane. I trzecie jest to stacja dysków DVD. Ona jest nieistotna. Zajmijmy się tymi dwoma dyskami, czyli dyskiem D i dysk C. Podstawowym błędem ludzi używających Photoshopa jest brak podstawowej wiedzy na temat obsługi programu, w którym pracują, czyli programu Photoshop. Program Photoshop zostaje zainstalowany na dysku, zazwyczaj dysku systemowym, czyli C, i tam zostają też defaultowo ustawione jego scratch diski, czyli dyski magazynujące. Co to są dyski magazynujące? Są to dyski, które potrzebne są programowi, aby płynnie i sprawnie działał. Są tam pliki tymczasowe, a także pliki ustawień programu. Gdzież one się znajdują? Włączmy sobie Photoshopa. Jest to Photoshop w wersji CC. W każdym Photoshopie jest to tak samo ustawione. Naciskamy Ctrl K, czyli przechodzimy do ustawień programu i klikamy po lewej stronie na zakładkę dyski magazynujące. Po prawej stronie pojawiły nam się dwa nasze dyski. Dwa dyski, ponieważ ja mam dwa dyski u siebie na komputerze, czyli dysk flashowy, czyli dysk systemowy o nazwie C oraz dysk na dane talerzowy, duży, w którym znajdują się moje pliki. Jest to dysk D. Ja defaultowo mam ustawione na dysku C z uwagi na to, że mój dysk C jest dyskiem flashowym, a więc jest dyskiem bardzo szybkim. Pozwala to na sprawne i funkcjonalne używanie tego programu. Więc w czym tkwi problem? Jeżeli otwieramy jakąś dużą grafikę czy zdjęcie, otwórzmy sobie. Przygotowałem tutaj taki plik. Zobaczcie, co się dzieje na dysku C. Mamy 10 GB wolnego miejsca ze 111 GB ogólnego miejsca na dysku. Spróbujmy otworzyć tą grafikę.
Nasza grafika się otworzyła. Zobaczmy, co się zmieniło w dyskach. Odświeżmy sobie. Zobaczcie, po odświeżeniu nagle z 11 GB zostało nam 247 tylko megabajtów wolnego miejsca. Tyle zajął plik tymczasowy, który obsługuje tą grafikę. Grafika ma około 480 megabajtów. Jakbyśmy teraz chcieli ją zapisać, podejrzewam, że program nam tego po prostu nie zapisze. Nie można zapisać, ponieważ dysk jest pełny. Ok, zapiszmy w takim razie na innym dysku. Zapiszmy sobie to na dysku D. Spróbujmy jeszcze powiększyć ten plik. Sklonuję sobie parę razy moje katalogi w tym pliku. Troszeczkę to poprzesuwajmy. Pojawiła nam się informacja, nie można dokończyć polecenia, ponieważ podstawowy dysk magazynujący jest zapełniony. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja w menadżerze dysków. Odświeżmy, klikając na mój komputer. Tylko 300 KB wolnego miejsca. 300 KB wolnego miejsca, czyli nie mamy praktycznie miejsca na dysku C i nie jest możliwe prawidłowe użytkowanie programu Photoshop, ponieważ jego dysk magazynujący, czyli scratch disk, został zapełniony. Co z tym należy zrobić? Przede wszystkim musimy wyłączyć Photoshopa. Nie da się już zapisać danych, chyba że wejdziemy na dysk C i usuniemy pewne rzeczy z dysku C. Pewne rzeczy, które są naszymi rzeczami osobistymi i które zalegają na tym dysku. Wtedy, gdy się zwolni miejsce na dysku, będziemy mogli spokojnie zapisać plik, nad którym teraz pracujemy. Jeżeli nie chcemy, żeby ten problem się pojawiał, to mamy dwa wyjścia. Albo usuniemy rzeczy zbędne z dysku C, czyli z dysku systemowego, albo przestawimy scratch diski tak, aby nam pliki tymczasowe zapisywały się na innym dysku. Jak to zrobić? Przede wszystkim musimy wyłączyć teraz Photoshopa. Zobaczcie, jest 300 KB wolnego miejsca. Odświeżmy, klikając na mój komputer. Jest 2,5 GB wolnego miejsca, czyli część plików dalej została na dysku C. Otwieramy Photoshopa, klikamy Ctrl K, po lewej stronie klikamy na dyski magazynujące i zaznaczamy dysk D, równocześnie odznaczamy dysk C. Teraz nasz podstawowy dysk magazynujący będzie znajdował się na dysku D, czyli na innej partycji. Klikamy OK i oczywiście restartujemy Photoshopa. Po odświeżeniu widać, że znowu nam wróciło 10 GB wolnego miejsca na dysku C. Włączamy Photoshopa. Otwórzmy sobie znowu tą grafikę. Spróbujmy coś przesunąć i spróbujmy zapisać. Sklonujmy sobie parę warstw, tak żeby zwiększyć jej rozmiar. I poprzesuwajmy tak, aby plik tymczasowy został troszeczkę zapełniony. Ok, spróbujmy to teraz zapisać. Może nie zapisujmy na dysku C, tylko zapiszmy na dysku D.
Jak widać, plik nam się spokojnie zapisał. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja na dyskach. Oczywiście na dysku D zmniejszyło nam się ilość wolnego miejsca, ale na dysku C dalej mamy 10 GB wolnego miejsca, gdyż przestawiliśmy scratch diski na dysk D. Pokażę Wam może teraz, jak ja pracuję na swoich dyskach. Przede wszystkim wszystko mam ustawione na dysku C w programie Photoshop. Dlaczego? Dlatego, że używam specjalnie dysków SSD do optymalizacji systemu, do szybkiego jego działania, a także dyski SSD pozwalają na sprawne i szybkie działanie programu Photoshop, ponieważ są to dyski flashowe. Więc przestawmy sobie z powrotem na dysk C, zamknijmy program Photoshop. Usunę teraz pliki, które stworzyłem na potrzeby tego filmu i odświeżmy. Jak widzicie, ja mam ustawione defaultowo tak, aby mieć przynajmniej 50 GB wolnego miejsca na dysku C, aby mój program, w którym ja pracuję, działał szybko i sprawnie. Dysk C zostawiam tylko do aplikacji systemowych. Nie ma tam żadnych danych, nie ma tam żadnych bzdur, które by zabrudzały mi ten dysk. Wszystkie moje dane są na dysku D. Dysk D jest to dysk magazynujący talerzowy, który służy do przechowywania moich danych. Natomiast dysk C jest to dysk systemowy. On ma być sprawny i czysty, aby prawidłowo funkcjonowały na nim wszystkie programy, a także system operacyjny. Otwórzmy sobie tą grafikę. Jak widzicie, grafika wczytuje się o wiele szybciej niż z dysku talerzowego. Poprzestawiajmy pewne rzeczy i zapiszmy tą grafikę na dysku C z dopiskiem na przykład DD. Zobaczmy, jak wygląda nasz stan dysków. Zmniejszyło mi się ilość miejsca do 37 GB. Dlaczego? Dlatego, że na pulpicie zapisałem ten wielki plik. Ma on rozmiar około gigabajta. Jak możecie po tym przykładzie zauważyć, nic mi się nie zacięło, tylko dlatego, że zwolniłem wolne miejsce na dysku C. Jeżeli chcecie kolejnych tego typu porad, wypatrujcie kolejnych filmów na moim kanale. Ja Was serdecznie pozdrawiam, czyli Piotr Fic z kanału Piotr Fic Fotografia. Pozdrawiam.